W świecie IT każda decyzja zależy od danych. Dlatego stworzyliśmy inTrack, jedną platformę, która łączy informacje z działaniem. Zabbix, Nagios, systemy wydajnościowe i aplikacyjne. inTrack zbiera dane z wielu źródeł, porządkuje je i łączy w jeden spójny obraz. inTrack oferuje kalendarz działań operacyjnych, który widzi każdy zespół. Każda przerwa serwisowa musi być zaplanowana z wyprzedzeniem. Procesy nie muszą być niewidoczne. inTrack przedstawia ich przebieg graficznie. Zamiast zgadywać, zobacz, jak wszystko jest ze sobą powiązane. Flowgraph i dynamiczne drzewa zależności pozwalają zrozumieć wpływ awarii i relacje między usługami. Alert to dopiero początek. inTrack wiąże incydent z usługą, właścicielem i priorytetem. Dzięki temu od razu wiesz, kto powinien działać i co jest naprawdę zagrożone. Jedna platforma, wszystkie odpowiedzi. Z inTrack widzisz więcej, reagujesz szybciej i podejmujesz lepsze decyzje. Sprawdź, co możemy zrobić dla Twojej organizacji. Wejdź na intrack.eu.